Witaj w świetle światłowodów z firmą etechnologia. Szanowni Państwo, zestaw Kryształowe Gwiazdy zawiera instrukcję w języku polskim, kryształki, przewód zasilający, generator światła z możliwością zmiany kolorów światła białego lub biało-niebieskiego oraz warkocz przewodów światłowodowych. Montaż wiązki światłowodowej z generatorem odbywa się poprzez włożenie w przedniej części szybkozłączki do generatora i dokręcenie śruby. Montaż kryształków odbywa się poprzez przykręcenie kryształka na końcu światłowodu. Nawiercamy otwór o średnicy 10 mm. Przez nawiercony otwór przekładamy światłowód. Na końcu światłowodu montujemy tulejkę, którą umieszczamy w nawierconym otworze. Dociskamy dobrze do sufitu, a następnie montujemy kryształek poprzez przykręcenie go. Zamontowany kryształek umieszczamy w tulejce montażowej. Oto efekt. A teraz będą mieli Państwo okazję zobaczenia tego od drugiej strony, czyli już kryształki są zamontowane. Pozostaje nam tylko włączyć urządzenie i podziwiać efekt świetlny.